Cześć, witam Was serdecznie, jestem Hania Beza, a to jest kolejny film z serii FitBeza, czyli Foodbook cały dzień jedzenia. Witam się z Wami dzisiaj z lasu, w tych przepięknych okolicznościach przyrody, ponieważ co jakiś czas staram się wyjść do lasu z Lopezem na taki poranny spacerek, żeby go i siebie wybiegać przy okazji. A dzisiaj na śniadanie, oczywiście zaczynamy od śniadania, śniadanie już zjadłam. Zjadłam płatki owsiane, nie lubię słodkich śniadań, ale jakoś dzisiaj wyjątkowo zjadłam owsiankę i to taką owsiankę, którą zazwyczaj wszyscy bardzo jej nie lubią, czyli gotowane mleko 250 ml. Do tego 45 gram płatków owsianych i do tego banan, żeby trochę ją dosłodzić. Taki gotujący się w środku banan. Na górę później mrożone wiśnie dodałam, żeby było troszeczkę bardziej kwaskowate. Uwielbiam wiśnie. I w taki oto sposób rozpoczęłam dzień. Teraz idę na krótki spacer z Lopezem, będziemy rzucać patyki. A zobaczcie, jak wyglądało moje śniadanie. Ale... No, chodź tutaj. Rzucę mu patyka. Wrócimy jeszcze na chwilę do lasu. Na szczęście dzisiaj dostałam kapustę, taką młodziutką kapustę. Chodź. A, musimy uciekać. W lesie wcale tak łatwo się nie nagrywa. Dobra, chcę tylko powiedzieć, że wróciliśmy na chwilę do lasu, ponieważ tak, moje śniadanie miało około 400 kalorii. A teraz zapraszam Was serdecznie na drugie śniadanie, a później na obiad, którego się już nie mogę doczekać, ponieważ mam młodą kapustę. Ale to zaraz wszystko pokażę. My lecimy jeszcze z Lopezem trochę pobiegać, porzucać patyczki i zapraszam Was do drugiego dania już. <laughs> Nie będę w tym jakaś niesamowita, po prostu drugie moje danie to są kanapki. Na moje kanapki kładę awokado, sałatę, szynkę i na to wszystko bardzo dużo ogórków. Jeszcze tutaj dwa. Dodam jeszcze tylko szczerze, żeby być w 100% wiarygodnym, <laughs> że ostatnio mi tak ciężko idzie to liczenie kalorii. Po prostu przyszły te ciepłe dni, pojawił się maj, wiosna, no i mi jest po prostu trudno. Mam tak 3 dni, wszystko się zgadza, pięknie jem, idealnie. Potem 5 dni po prostu porażka, hulaj dusza piekła nie ma. No i dlatego się cieszę, że nakręcam tego foodbooka, bo to zawsze jest taka kolejna motywacja i kolejna radość z tego wszystkiego. Także mam nadzieję, że zostanie to ze mną żywienie na trochę dłużej niż 3-4 dni z przerwą i potem znowu.
Dobra, już jest ostatnia klatka z lasu i już zapraszam Was tylko do miejskiej dżungli i do mojej kuchni i na moje jedzonko. Drodzy Państwo, oto król dzisiejszego odcinka, czyli ta przepiękna, zielona, cudownie zielona, świeżo pachnąca kapusta. W sumie to nie król, a królowa tego właśnie oto foodbooka. I dzisiaj właśnie na obiad tutaj ona zostanie skrojona. Jestem zachwycona, jestem ultra szczęśliwa. Moja kapusta jest już uduszona. Także tutaj do tego garnka zaraz dodam jeszcze coś, żeby troszeczkę dosmaczyć. Czyli troszeczkę soku z cytryny, pieprzu i oczywiście soli do smaku. I na koniec, jak przestygnie, dodam do tego jeszcze olej lniany, dużą łyżkę, tylko to musi być ostudzone, oraz dużo koperku. A na pulpeciki 100 gram mięsa z indyka, czerwona cebula, bo akurat taką miałam, i jedno małe jajko. Zobaczcie, oto mój wielki, olbrzymi talerz obiadowy. Cieszę się jak szalona, ponieważ tak, tutaj wielki kotlet mielony, którego rozłożyłam całego na patelni, przez to jest olbrzymi i zajmuje pół talerza. Do tego oczywiście kapusta młoda z dodatkiem oleju lnianego, dlatego też ten obiad ma pyszne, zdrowe tłuszcze. Dolałam go wtedy, kiedy ona już ostygła, także nic tam, żadne wartości nie uciekły. Młode ziemniaczki z koperkiem, po prostu taki przepyszny, wiosenny, wielki, przede wszystkim wielki, co uwielbiam, obiad. I napiszcie w komentarzu, zgadnijcie, ile taka porcja ma kalorii. Wygląda, jakby miała bardzo dużo, a ma troszkę niewiele więcej niż moje śniadanie. Podwieczorek znowu kanapki, tym razem na słodko, z twarogiem, z dżemem. I tutaj z rana zrobiłam dżem rabarbarowy, ale wyszedł tak kwaśny, że musiałam położyć jeszcze pod spodem kupny zwykły dżem wiśniowy. No i mrożona kawa. Jestem uzależniona od lodu.
To było nieplanowane, ale tutaj te osoby, proszę bardzo, mnie zmusiły. No to się przyznaję do tego, że przyszliśmy do tajskiej na pad thaia, ale zjem tylko połowę, nie zjem wszystkiego. Nie wiem, ile to kalorii, ale tak mniej więcej sobie założę i to właśnie wrzucę w moją kaloryczność. Połowę tylko jem. <laughs> Na tajskie jedzenie nie planowałam, to nie moja wina. <laughs> Ale się przyznaję. Jeszcze tylko na zakończenie podsumuję szybko moją kolację, ponieważ jej kompletnie nie planowałam, ale z drugiej strony kompletnie tego też nie żałuję. Odwiedziłam tajską restaurację tutaj w Szczecinie u mnie w rodzinnym mieście i zjadłam przepysznego pad thaia, który sobie wyliczyłam, że ta porcja, którą zjadłam, ja nie zjadłam całej porcji, tylko część. I wydaje mi się, że gdzieś mogło mieć to około 400 kalorii, czyli w taki sposób kończę dzisiejszego mojego foodbooka, kończę mój dzisiejszy jedzeniowy dzień przy około w okolicach 1850 kalorii. I w taki sposób też nazwę tego foodbooka, tym razem 1850 kalorii. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że tego typu filmy Wam się bardzo podobają. Jeżeli się podobają i chcielibyście kolejną część, to dajcie chociaż 10 łapek w górę. To na pewno taki film nagram. A tymczasem żegnam się serdecznie i zapraszam do oglądania nie tylko Fit Bezy, ale również na moim kanale pojawiają się filmy z serii Beza w podróży, Gastro Beza, Eksperyment Beza i różne, różne Bezy. Dziękuję Wam bardzo. Ja jestem Hania Beza <laughs> i do zobaczenia.